Laudetur Jezus Chrystus. W tej newsowni chciałabym się odnieść do głośnej w ostatnich dniach sprawy skandalu wokół osoby salezjanina księdza Dominika Chmielewskiego. Nie będę oczywiście Państwu relacjonować szczegółów, które są opisywane w różny zresztą sposób w różnych mediach. Natomiast chciałabym zwrócić uwagę na pewne niepokojące kościelne zjawiska, które przy okazji tej sprawy wychodzą. Zacznę od oparcia się jednak na oświadczeniu księży salezjanów. Oświadczeniu, które to pierwsze, co nam pokazuje, to takie bardzo legalistyczne podejście do całej sprawy. Mamy tu bowiem deklarację, i tu zacytuję: w trosce o transparentność i bezstronność na wniosek władz zgromadzenia przeprowadzenie tak zwanego postępowania wstępnego zostało powierzone niezależnemu organowi, sądowi biskupiemu w Toruniu. Koniec cytatu. No tu jest moja pierwsza wątpliwość, mianowicie taka, że myśmy już mieli w Polsce sprawy, chociażby głośną sprawę pedofilską księdza Dymera i tam też przeniesiono sprawę właśnie z diecezji, w której, której ten kapłan posługiwał, a więc ze szczecińsko-kamieńskiej, no, do Gdańska i jak jednak się okazało, to sprawie, że tak powiem, sprawę przedłużano i przedłużano i przedłużano, aż się okazało, że postępowanie nie będzie możliwe i wyjaśnienie wszystkich rzeczy. Więc tutaj, tutaj mam wątpliwość, bo już nam się właśnie pokazywało, że sądy różnie działają. Drugie. I tu znowu <clears throat> zacytuję. W świetle zgromadzonych dowodów należy jednoznacznie stwierdzić, że relacja między bohaterką publikacji a księdzem Dominikiem Chmielewskim została nawiązana w sposób dobrowolny, bez elementów przymusu, zależności czy przewagi. Zgłoszenie nie wykazało istnienia relacji podległości, w tym także w zakresie kierownictwa duchowego, którego ksiądz Chmielewski wobec zgłaszającej się nie podejmował. Tym samym brak jest podstaw do stwierdzenia naruszenia obowiązującego prawa powszechnego. Koniec cytatu. Więc pierwsza sprawa. Ja oczywiście rozumiem, że zgromadzenie księży salezjanów jest także no, po prostu podmiotem prawa. Tylko w pierwszym rzędzie to jest jednak wspólnota życia konsekrowanego, wspólnota kapłańska. Ja bym oczekiwała w tego rodzaju oświadczeniach jednak przede wszystkim języka religijnego i takiego eklezjalnego spojrzenia na sprawę, spojrzenia, które powinno wywodzić się z zasad, tak? Czyli na przykład z objawienia Bożego, a nie tylko suchych, legalistycznych sformułowań. Dla osób, które no jakby nie wiedzą, o jakie przepisy prawa powszechnego, tego świeckiego chodzi, to pozwolę sobie przeczytać. Z Polskiego Kodeksu Karnego artykuł sto dziewięćdziesiąty dziewiąty i tu jest seksualne wykorzystanie stosunku zależności lub krytycznego położenia. Paragraf jeden. Kto przez nadużycie stosunku zależności lub wykorzystanie krytycznego położenia doprowadza inną osobę do obcowania płciowego lub do poddania się innej czynności seksualnej albo do wykonania takiej czynności, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. No więc to, że tak powiem, jeżeli dojdzie do tej sprawy, to oczywiście sąd będzie oceniał, czy rzeczywiście nie było tam jakiejś, prawda, krytycznej sytuacji, która chyba jednak była. Natomiast co mnie, co mnie w tym oświadczeniu uderza? Taka nieewangeliczność kompletna. Proszę zwrócić uwagę, że tu się mówi o relacji między bohaterką publikacji. Tu nie ma nawet uznania jej za ofiarę, chociaż w dalszym ciągu oświadczenia no de facto zgromadzenie czy rzecznik prasowy w imieniu zgromadzenia mówi, że rzeczywiście do niestosownych sytuacji doszło. To podkreślanie dobrowolności. <clears throat> Jak należałoby na to patrzeć z naszego katolickiego punktu widzenia? Pamiętam, jak jeden z moich bardzo starszych profesorów powiedział kiedyś, no taki kapłan wykształcony i wyświęcony jeszcze przed różnymi rewolucjami, że jakiekolwiek seksualne relacje duchownych z innymi osobami, małoletnimi, ale nie tylko, zawsze mają charakter kazirodczy w sensie duchowym. Kapłan jest powołany do tego, żeby być ojcem. To, jak się poróżniła dyscyplina i to, jak swobodne życie, nie chodzi tutaj tylko o szóste przykazanie, dobrze? Mi chodzi po prostu o takie, o takie swobodne w sensie zeświadczenia życie, jakie prowadzą dzisiaj duchowni, w tym także zakonnicy, prowadzi dokładnie do takich sytuacji. Komentując Państwu sprawę tego głośnego skandalu chrystusowców, gdzie była dziewczynka seksualnie wykorzystywana przez lata przez jednego z nich, zwracałam Państwa uwagę na taki detal, że jakim cudem jakakolwiek osoba, to już nieważne, czy to jest dziecko, kobieta, mężczyzna, przebywa w przestrzeni, która powinna być przestrzenią zastrzeżoną dla zakonników. Mianowicie no w tej przestrzeni mieszkalnej. Tak, to mogą być mieszkanka, to mogą być cele, wszystko jedno, jak to nazwiemy. Po to w domach zakonnych, po to w domach wspólnot życia konsekrowanego zawsze były rozmównice, żeby do takich sytuacji nie dochodziło. I te rozmównice nadal istnieją. Natomiast przełożeni niestety pozwalają zakonnikom no, na to, żeby właśnie w tych ich prywatnych częściach różne osoby z zewnątrz przebywały. Nie byłoby tej całej sytuacji, gdyby nie tego typu poluzowanie dyscypliny.
Kolejna rzecz to jest wspomniana, wspomniane jakby osoby reprezentujące Kościół, do których zwracała się ofiara księdza Chmielewskiego, a mianowicie jakaś siostra zakonna i jakaś pani terapeutka. To jest niestety problem, że wokół tych spraw takich okołoseksualnych w Kościele rozmaitych nadużyć, jakby Kościół poobsadzał sobie takimi specjalistami, prawda, różne instytucje, także kurie, tak, mamy delegatów na przykład, którzy mają się takimi rzeczami zajmować. I to jest tak, że niestety to są osoby zależne, czy to od biskupów, czy od przełożonych, ci niby specjaliści. I oni tak naprawdę de facto reprezentują stronę prześladującą. I tutaj niestety wydaje się, że no jest to, jest to potwierdzone. Jeżeli chodzi o ten język, to nie tylko tu mamy, prawda, mowę o tym, że mamy bohaterkę publikacji, ale mamy, że ksiądz, tutaj cytuję to oświadczenie. Ksiądz Dominik Chmielewski przyznał się do błędu. Koniec cytatu. Oczywiście to jest sformułowanie użyte przez rzecznika. Być może ksiądz Chmielewski ujął to inaczej, ale jednak w oświadczeniu jest mowa o błędzie. Znaczy, proszę Państwa, błąd to jest wtedy, jeśli na przykład, nie wiem, robiąc obiad wsypiemy sobie cukier do zupy zamiast soli. To jest błąd. Tego typu relacje w żadnym razie nie są błędem. Jest to grzech. I to bardzo ciężki grzech w przypadku duchownego. Salezjanie tutaj piszą też, że jakby no nie zgadzają się z tym, co jest przedstawione w artykule Gazety Wyborczej, rozumiem, z jakimiś detalami. Szkoda tylko, że oni nie piszą, o jakie, że tak powiem, niezgodności z tym, co oni ustalili, chodzi. Ja tu Państwu zacytuję to, to ich stwierdzenie. Z przykrością odnotowujemy, że wiele okoliczności faktograficznych przedstawionych w publikacji Gazety Wyborczej nie tylko nie znajduje potwierdzenia w materiale zgromadzonym w toku postępowania, ale wręcz pozostaje z nim w jaskrawej sprzeczności. W związku z tym władze zgromadzenia rozważają podjęcie odpowiednich kroków prawnych zmierzających do rzetelnego i zgodnego z faktami wyjaśnienia sprawy. Koniec cytatu. Znaczy zaraz, to sąd będzie to oceniał, czy będą to księża salezjanie oceniać? I tu chciałem podkreślić, ja nie bronię Gazety Wyborczej. Nie, znaczy powiem szczerze, nawet tego artykułu nie czytałam, natomiast jednak w kwestiach podstawowych wygląda na to, że salezjanie się zgadzają. Tu mamy przecież określenie, że, cytuję, relacja naruszyła normy moralne oraz zasady życia zakonnego obowiązujące w zgromadzeniu salezjańskim. Koniec cytatu. Inna sprawa, że jeżeli księża salezjanie są tacy pewni swego, to tu powinny być zupełnie inne sformułowania, mianowicie takie, że od razu kierują sprawę, bo jeżeli już posiadają dowody potwierdzające, że Gazeta Wyborcza kłamie, że są prze-, przeinaczone fakty, no to w takim razie od razu należy założyć sprawę. Bo tak naprawdę ten opis wskazuje na to, że tak no chcielibyśmy to podważyć, ale właściwie to chyba jednak tego procesu przeciwko gazecie nie będziemy robić. Tak? To jest tylko takie, prawda, postraszenie, że a co też my moglibyśmy zrobić? I to nie świadczy dobrze o wspólnocie. Ale to, co jest przede wszystkim dla mnie uderzające, to właśnie ten taki, ten taki język zupełnie wyzuty z tego, że to jest duchowe, że jest to jakaś bardzo przygnębiająca rzeczywistość kościelna. I moja ostatnia uwaga, no nie jest to pierwszy przykład bardzo znanego księdza, który no, w tle coś takiego, coś takiego ma. I to, i to pokazuje, że mamy w Kościele problem systemowy, tyczący się zarówno zakonników, jak i kapłanów diecezjalnych. I to, że niestety struktury kościelne przy okazji takich spraw pokazują bardzo nieciekawe oblicza, mianowicie takie oblicze bardzo korporacyjne. To nauczanie Pana Jezusa tak wyglądało. W postscriptum powiedziałabym tyle. Mam wrażenie, że w Kościele mamy dzisiaj do czynienia z przyzwoleniem na bardzo duże rozluźnienie w tym wymiarze zmysłowym, w tym, co związane z szóstym przykazaniem. W ubiegłym tygodniu Leon czternasty przyjął zarówno znanego nam wszystkim księdza Jamesa Martina, takiego przecież promotora, tak? Tego, że jak to należy dobrze traktować sodomitów w kościele. Została też przyjęta siostra Lucia Karam, to jest taka, no powiedzmy, że jest to żeński odpowiednik księdza Martina. Nie wygląda to dobrze. Módlmy się bardzo za nasz Kościół, o to proszę. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego komentarza. Zachęcam do subskrypcji. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.